Fortuna pierwsza liga powróciła do Bytowa, gdzie 10. w tabeli Bytovia podejmowała 13. Wartę Poznań. To spotkanie miało dodatkowy smaczek za sprawą Michała Jakubowskiego, który zimą zamienił Bytowię właśnie na Wartę. Gospodarze zamierzali odnieść zwycięstwo po 12 meczach bez wygranej. Jak na razie podopieczni trenera Adriana Stawskiego tylko raz potrafili wygrać na Mickiewicza 13. Pierwsza akcja Bytovii, zgranie piłki przez Gracjana Jarocha, uderzenie Filipa Burcharda, ale wysoko nad bramką. W odpowiedzi Warta Łukasz Spławski, dośrodkowanie, przedziera się tam Krzysztof Biegański, ale minął się z piłką zawodnik Warty. Długa piłka Krzysztofa Bąka w kierunku Gracjana Jarocha, ten walczy z Tomaszem Dejewskim. Dejewski fauluje w tej sytuacji Jarocha i za to zagranie obejrzał żółtą kartkę. Rzut wolny dla Bytovii, Burkhardt, ale to rozwiązanie nie było najlepsze w tym przypadku. Warta, dośrodkowanie rzutu wolnego, jest zamieszanie w polu karnym, duża nieporadność zawodników Bytovii, którzy bardzo niedokładnie wybijali piłkę, ale wszystko wyjaśnił Krzysztof Bąk. Drugą połowę lepiej rozpoczęli bytowiacy. Przedziera się na prawej stronie Wojciech Wilczyński. Zagrywa piłkę w pole karne, ale nie dotarł do niej Mateusz Kuzimski. Daleki wykop Andrzeja Witana. Zgrywa futbolówkę Mateusz Kuzimski. Przy piłce jest Gracjan Jaroch. Poczekał na partnera. Tam jest Fabian Hiszpański. Hiszpański uderzenie, ale też bardzo dobra interwencja Adriana Lisa. Out dla Warty, Grzegorz Szymusik. Zgranie piłki do Michała Jakubowskiego, ten dośrodkowuje w pole karne, znów Krzysztof Biegański. Tym razem trafił już piłkę, ale też bardzo dobrze ustawiony Andrzej Witan. Znów jesteśmy pod bramką gości. Zagranie piłki w pole karne. Mateusz Kuzimski zgrywa piłkę do Maksymiliana Hebla. Ten podaje do Gracjana Jarocha. Znów Kuzimski, ale też bardzo dobra interwencja kapitana Warty Bartosza Kieliby. Długie wznowienie po raz kolejny Andrzeja Witana. Zgrywa piłkę Mateusz Kuzimski, błąd Tomasza Dejewskiego i za chwilę nieprzepisowo zatrzymuje Mikołaja Kwietniewskiego. Sędzia pokazuje mu żółtą kartkę. W pierwszej połowie Dejewski również miał już żółty kartonik na koncie, więc sędzia musiał pokazać mu czerwoną kartkę. Warta musiała więc od 73 minuty grać w dziesiątkę. Mimo gry w osłabieniu, to właśnie goście mieli najlepszą okazję w tym meczu. Wyszedł na czystą pozycję Michał Jakubowski, ale przeniósł piłkę nad poprzeczką. Mógł skarcić popularny Jakubek swój były zespół, ale zaprzepaścił dobrą sytuację.
Miała jeszcze jedną okazję Bytovia. Zagranie piłki do Maksymiliana Hebla. Hebel, uderzenie z pierwszej piłki, ale to był strzał, z którym nie miał większych problemów Adrian Lis. Więcej w tym spotkaniu już się nie wydarzyło. Nie było to najciekawsze widowisko w Bytowie. Bytovia Warta 0-0.